Dzisiejsza sesja Rady Miasta poświęcona jest organizacji wypoczynku letniego dla dzieci i młodzieży w mieście. W tą organizację włączają się wszystkie organizacje pożytku publicznego, kluby sportowe, szkoły. Także miasto dofinansowuje ten wypoczynek letni. W tym roku przeznaczyliśmy w budżecie miasta ponad 60 tysięcy na organizację wypoczynku letniego. Dodatkowo Komisja Przeciwdziałania Alkoholizmowi ponad 32 tysiące. Także w sumie daje to ponad 90 tysięcy. Z tych stowarzyszeń, które organizują, to na przykład Stowarzyszenie Sympatyków Szkoły Podstawowej nr 4 organizuje i półkolonię w szkole oraz obóz wyjazdowy. Parafialne oddziały Akcji Katolickiej, obydwa oddziały organizują wypoczynek w mieście. Angażują się także Szkółka Piłkarska Rataje, MKS Pogoń, Związek Harcerstwa, o którym mówiłem, Oleśniczanka, która organizuje wyjazd do Ustki. Także myślę, że ta oferta jest bardzo bogata.